Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog.
Niebieskie.
Mamy dzisiaj piątkowy wieczór. Dziewczyny wróciły z przedszkola. Posiedzieliśmy trochę, wiadomo, zjedliśmy i w ogóle wszystko na spokojnie. A teraz mamy już czas wolny i mamy nową grę, którą Wam chcemy pokazać, którą kupiłam ostatnio i dzisiaj będzie premiera. Pierwszy raz będziemy w nią grać. Chcemy zobaczyć, czy się dziewczynkom spodoba. To jest taka...
Podoba mi się.
Podoba Ci się? To jest taka dosyć znana gra Who I Am, czyli kto jest kim. Nie wiem, czy znacie tą grę, czy wasze dzieci mają, czy... W każdym razie tutaj są dwa okienka.
Ja zatrzymam.
Właściwie są trzy, ale to chyba jedno jest na zapas po prostu.
Ej, tata, popatrz, jak robię. Najpierw tak.
Albo można wybierać po prostu dane osoby.
Ślicznie robisz.
No w każdym razie tu są takie okienka.
O tak, popatrz.
Mhm.
O właśnie, takie.
O tak się przyklejają.
Tak, tak, dziewczyny tutaj zakładają te okienka.
Będziemy tutaj wkładać.
Do środka się będzie wkładało obrazki, zdjęcia i teraz będą dziewczyny siedzieć naprzeciwko siebie i
Prawda,
Mhm.
będą próbowały zgadnąć, która sobie wybrała jaką postać.
Którą postać?
Tak, będą zadawały pytania. I to jest niby od 4. roku życia. My tą grę kupiliśmy w Pepco. Nie mamy pudełka? Gdzie jest pudełko? O, tu zobaczcie pudełko.
Było pod stołem.
Tak, Who I Am. To jest tak wygląda.
Było pod stołem.
I to kosztowało 25 zł w Pepco. To jest oczywiście, wiadomo, podróbka tej oryginalnej gry.
Tata, popatrz, robię tak.
Ale wiecie, za 25 zł no to można kupić, można spróbować. Zobaczymy, jak nam będzie pasowało, to będziemy się wtedy zastanawiać nad kupnem oryginalnej, nie?
No, te oryginalne są fajne, bo one są jeszcze elektroniczne. Wzięliśmy z różnymi gadżetami na baterię.
A widziałeś takie rzeczy?
Tak,
No widzisz, to ja nie wiedziałam.
tam się po prostu samo to robi. Tutaj jest manualnie, a tam troszkę technika pomaga.
Okej. No wiecie, tutaj można też zamieniać te zdjęcia, mogą być jakieś inne zdjęcia, jakichś innych postaci, nie wiem, youtuberów, gwiazd telewizji, czy kogoś tam innego, kogo sobie wymyślicie. To nie musi być tylko wersja z tymi postaciami, które tutaj są na tych obrazkach.
Boli
Myszko, to co?
No dobra.
Nie chcesz grać?
To wiecie co, to my w takim razie składamy grę. Jak już skończymy i już będziemy gotowi, to wtedy Wam pokażemy co i jak. Ok, już mamy wszystko gotowe. Udało nam się to skompletować. Dziewczyny sobie już układają wszystkie postacie. Tak, Nela też. Wszystkie do góry, wszystkie do góry. Ciach, ciach, ciach. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie ma czasu.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ja tu mam kolejny, słuchajcie, komplet kart. Dziewczyny sobie wybiorą po jednej karcie. No i to będzie ich postać.
I teraz naprzemiennie będą sobie zadawały pytania, a druga osoba będzie odpowiadała tak lub nie. I kto pierwszy zgadnie postać drugiej osoby. My z Mateuszem, czyli z tatusiem, będziemy nadzorować, będziemy patrzeć, będziemy im pomagać. Ja będę z Lilą, tata będzie z Nelą. Dlatego, bo to będzie pierwszy raz, więc czy one sobie, wiecie, będą wiedziały co i jak. No to dobra, to zaczynamy.
Ja też.
Lila, do góry wszystko daj.
No, trzymaj. No.
To wybierzcie sobie jedną postać.
Wybierz sobie jedną kartę. Może być ze środka, obojętnie, którą chcesz. Nie pierwszą.
No, tylko nie pokazujcie nam.
Tą jakoś. Tą chcesz pierwszą? Dobrze, nie pokazuj.
Nie pokazuj.
Wsadzimy sobie ją tutaj. Tu sobie wsadzimy.
No, Lila, jedną kartę wybierz.
Tu sobie ją wsadzimy i na razie nie ruszamy.
I też nie pokazuj.
Dobra.
Masz jedną kartę?
Tu.
Zaraz będziemy dalej tłumaczyć, o co chodzi.
Tata.
Tutaj sobie wsadź tam.
Tacie nie pokazuj.
Mi nie pokazuj, żeby tata nie widział.
Mam taką
Tutaj
Dobrze.
samą.
wkładamy. Tak, dobra.
No to o co chodzi?
Słuchajcie, Lila ma taką kartę, zostaw. Lila ma taką kartę. A teraz tata weźmie kamerę i pokaże, jaką kartę ma Nela, tak żebyśmy z
No.
Taką oboja.
Lilą nie widziały.
My mamy taką kartę.
Dobra.
Oboja mam takie same.
Okej, okej.
Mhm.
I teraz tak. Teraz naprzemiennie zadajemy pytania. My zadajemy pierwsi, tak? I patrzymy. I tak. Czy ta postać, którą Nela wybrałaś, ma żółte włosy?
Ma żółte włosy?
Nie ma żółtych włosów. Dobra, to wszyscy, którzy mają żółte włosy, możemy skasować. Raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Mhm.
Okej, to teraz wy nam zadajecie pytanie.
To Nela, o co my zapytamy? My zapytamy, czy ta postać jest mężczyzną, tak? Czy jest chłopakiem? Tak, zapytamy.
I co, ta postać jest chłopakiem?
Tak.
Tak, jest chłopakiem.
Czyli my wszystkie dziewczyny musimy położyć. Czyli ciach. Kładziemy wszystkie dziewczyny po kolei.
No to dobre, tato, pytanie zadałeś.
Wszystkie dziewczyny ciach kładziemy.
Mhm. Nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj.
Nie ruszamy. Tata musi zastanowić, która to jest dziewczyna, bo po rysunkach to nawet nie widać.
No bo te rysunki to trochę karykatury. No trzeba patrzeć po imionach.
Dobra, tyle. No, tyle.
Dobra. No to co, to my też to takie pytanie zadamy, nie? Bo to fajne pytanie było.
Tu jest dziewczyna.
Dobra. To my też pytamy, czy... Oj, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Przerwa, przerwa, bo sobie mama skasowała dwie postaci niepotrzebnie. Okej. Czy wasza postać jest chłopakiem?
Tak.
Jest chłopakiem, no to wszystkie dziewczyny.
Nie dało się chłopaki.
Tak. To nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna. Dobrze, dobrze, dobrze. To jest dziewczynka.
A to chłopak.
To jest dziewczynka. To jest Helen, dziewczynka.
A to?
Petra. Liluś, Liluś, nie ruszaj.
A ten?
To wszystko już sprawdziliśmy.
No poczekam, nie ruszaj tak, żeby nie widzieli.
Czekaj, bo to coś tu poprzestawiałaś i ja teraz nie wiem. Patryk to jest chyba on, a nie ona. No dobra, no to Jenny to nie wiem, czy to powinna być.
Dobra.
Jenny to jest dziewczynka, ale Jennifer.
Jenny dziewczynka.
No to dobra, Jenny. Ten Patryk to wygląda jak dziewczyna, ale dobra, no to teraz wy pytacie.
O co pytamy, Nela? Zapytamy może, czy ta postać... Bo wcześniej pytaliśmy o to, czy jest dziewczyną, tak?
Tak.
I jaka była odpowiedź?
No, że nie jest.
Nie jest dziewczyną, czy jest chłopakiem? No to czy ta postać ma brodę?
Czy ta postać... Poczekaj, czy ta postać ma brodę? Nie ma brody ta postać, nie ma.
Nie ma brody. No to Nela, my teraz kładziemy... Tutaj tego nie ruszaj. Teraz kładziemy wszystkie te, które nie mają brody. Ma brodę?
Nie ruszaj, nie ruszaj.
Nie.
No to ciach. Ten co nie ma, ten ma? Ma. To go zostawiamy. Nie ma brody. No. Nie ma brody. Nie ma. Nie ma. Ten nie ma brody? No jakąś tutaj bródkę ma. To on zostaje.
Jak
Nie wolno patrzeć.
Nie wolno tam zaglądać, my mamy, tu jest nasza kartka.
Nie ma brody.
to też jest dziewczynka.
No, nie ma.
No zaraz będziemy patrzeć, zaraz będziemy patrzeć.
Dobra. Super. Ten nie ma brody, ten nie ma i ten też nie ma. Dobra.
Ojej, ale jesteście blisko.
Możemy już zgadywać, czy nie? Jak to jest?
Tak, jeżeli tak zadane macie pytanie, to możecie zgadywać, no.
Dobra, to zostawiamy.
Tego nie zostawcie.
No to teraz zapytaj.
Chodź.
Kogo? Tego czy tego, Nela?
Tego.
Czy to jest Tom?
Nie.
Nie.
<laughs>
Ten?
No to teraz my.
Aha, dobrze. No to dobra. No to nie jest Tom.
No to teraz my, dobra.
Teraz wy. No, proszę bardzo.
Czy ta postać ma czarne włosy?
Nela? Ta postać ma czarne włosy? No to musisz powiedzieć, że ma.
Ma czarne włosy. No to tak, tego kasujemy, tego, tego. Tego kasujemy, tego, tego. To tyle nam zostało. To co, zgadujemy? Jak myślisz, który to z nich jest?
Tak.
Ten? Czy ta postać to William?
Nie.
Nie. No to teraz Nela chyba wygra.
No to teraz my już możemy zgadywać. Czy ta postać to Lukas?
Nie.
<laughs> No to mamy jakiś błąd.
<laughs>
<laughs> Bo nam został tylko została nam tylko jedna postać.
Może ten?
No to coś musieliście pomylić.
A ten?
To jeszcze raz, poczekajcie.
Coś musieliście pomylić w tym wywalaniu.
Zostaw Nelcia.
Słuchajcie, nasza postać jest mężczyzną, nie ma brody.
Nie ma brody, tak? Nie ma brody.
Nie ma brody.
No to jak nie ma brody, to powiedziałeś, że ma brodę.
To coś pomyliliście? Nie, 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 nie ma brody.
To ja wszystkie skasowałem, co nie miały brody.
Nie, nie ma brody. Nie ma brody nasza postać.
Ojej, no to jeszcze raz. Która postać jest, nie ma mężczyzną i nie ma brody, tak?
Tak.
Ojej. Poczekaj, Nela, nie pokazuj. To my teraz mamy dużo do otwierania.
My mamy chłopa.
Mamy chłopaka bez brody, tak?
A ja?
No.
Nie pokażę wam.
Nie, nie, nie pokazujemy, nie pokazujemy.
Potrzymaj, teraz sobie potwieram.
Dobra, no ja wam pokazuję, ja tutaj patrzę.
Czekaj.
Tata sobie pomylił, więc musi sobie jeszcze raz sprawdzić.
Tata sobie obejrzy nagranie, <laughs> bo taki nie jest do końca pewny, czy się pomylił, czy nie został pomylony.
Nie, to jest mężczyzna i on nie ma brody.
To jest mężczyzna i nie ma brody, dobrze. No to to zmienia postać rzeczy zupełnie.
Ja się tak zastanawiałam, co wy tak wszystkich wyciachaliście. Ja tu patrzę, że tu prawie nikt nie ma brody, ale wy wszystkich tak wy ten.
Nie
Sobie myślę, kurczę.
Ojej.
Ja nie pokazuję.
To nie pokazuj, nie pokazuj.
Tak będzie szybciej.
Nie pokazuję.
No. <laughs> Nie pokazujcie, nie pokazujcie.
Ale nie pokazuję, tak?
Mężczyzna i nie ma brody, tak?
Tak.
Nela.
To nie, to nie, to nie, to nie.
Nela!
Ten nie ma brody.
To Nela.
Lila, nie możesz zaglądać.
Chodź tu, Liluś, chodź.
Ale zapytam się Nela.
Tata zasłania, także widzowie widzicie, że tata zasłania.
Tak.
No.
Dobrze. I co teraz pyta?
Teraz my pytamy. Wy się pytali i nie...
I ten?
No, zadawaj pytanie.
No to
No zastanów się, masz 4 do wyboru. A możemy zadać pytanie, tak?
No.
Możemy zadać pytanie.
To wy pytaliście teraz, nie?
Czy...
Bo my teraz my pytamy.
Teraz wy pytacie? Dobra, no to pytajcie, no.
No, czy ten mężczyzna ma kapelusz?
Nie.
Ma.
Nie ma kapelusza.
Chowaj, chowaj, Lila, chowaj. Po co to tak pokazujesz?
To zamykamy. A nie ma kapelusza, kurczę.
Nie ma kapelusza. Weź, słuchaj, co się mówi.
Dobrze.
Nie rób odwrotnie.
Ciach. Ciach. No. Dobrze, teraz wypytajcie.
Okej, teraz my. No to czy ten mężczyzna ma kapelusz? Też możemy zapytać, czy ma kapelusz.
Ma kapelusz?
Tak. Tak.
Nie?
No, Nela?
Nie.
No to zamykamy, Lila.
A mój ten.
Zamykamy.
Mój ma.
Zamykamy.
A jak ma?
Bo to nie jest, że twój ma, tylko to jest ten, którego musimy wyeliminować. I teraz z tych trzech wybierz jednego, będziemy pytać, czy to on. Dobra. Czy ta postać to David?
Nie.
Nie. Kasujemy. No to teraz wy.
Czy ta postać ma blond włosy, jasne włosy?
Nie, nie, nie ma blond.
Blond.
Nie, nie ma żółtych włosów.
Nie ma żółtych włosów. Dobrze, to kasujemy.
Tak.
A to jest moje.
Tego.
Poczekaj, poczekaj, zaraz będziemy pytać.
Tego. No i tyle, no.
I tyle.
To jest moje.
Chcecie próbować zadawać pytanie?
No, czy to jest Steven?
Nie.
Nie.
Dobra, no.
Okej, i teraz my. Czy ta postać ma... Co może mieć? Brodę.
Nie. Tak.
Nie ma?
Nie ma.
No to kasujemy i został nam jeden. Czy ta postać to Raymond?
Tak.
Tak.
Tak, został nam Raymond i jest Raymond.
Proszę.
Wygrałyśmy.
Wygrałeś. To my zagramy jeszcze raz, tak?
Dobra, no to my sobie jeden punkt tutaj przypisujemy, to można przesunąć.
Le, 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 le.
To odkładamy. A co mieliście za postać?
Rick.
No to tata coś pomieszał, bo Rika to by nie trafił.
Tato, to ty jesteś genialny po prostu. <laughs>
Ja mam, bo
Trudne to?
<laughs> Trudne, jak się poskładało, to trudne.
Trudne to?
Dobra,
Od 4 lat.
ja wygrałam.
Ty wygrałaś, tak.
próbujemy jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, to wstawiamy.
To ja tu przetasuję.
Może zrobimy tak, Nela, pokaż. Zrobimy tak. O. Wypchniemy wszystkie i stoją. Ciach. Dobra, my już mamy. Postawić wam?
Nie, ja.
Postawicie sobie. No Nela, wybierz.
To jeszcze raz losujcie.
Wybierz sobie karteczkę, Nela.
Jakąś postać.
No i nie pokazuj, połóż tutaj.
Dobra. My tu z Lilą fyk, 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 fyk.
Tutaj, o. Jak sobie przekręcisz do góry nogami, to ten.
Fyk, fyk, wiem, ale Lila chce się bawić.
Dobra.
Fyk, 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 bo to po kolei trzeba. I teraz o tak, tak, bo to się tak nie chce podnosić.
Nie pokazujemy.
O.
Dobrze, no.
I już, dobra.
No to Lila właśnie ma zgadnąć to.
I teraz Lila, wybierz sobie jeszcze jedną postać. Tylko nie pokazuj.
A ja?
To my teraz pierwsi będziemy pytać. Dobra.
Dobra, i schowaj. Dajemy tutaj. Tak wygląda, słuchajcie, nasza postać.
Ja mam ten. Ja chcę teraz zapytać.
Tata pokaże, jak wygląda jego postać.
Zapytać chcesz? Dobrze, chodź pokażemy jak wygląda kamerę, jak postać nasza wygląda.
My zaczynamy.
Tak wygląda. Dobra, teraz my zaczynamy, teraz Nela zaczyna pytanie.
Tak, teraz wy pytacie. Ale my zaczynaliśmy przed chwilą.
Zaczynać przed chwilą. Zapytaj, czy to jest pan czy pani? Ale głośno zapytaj normalnie.
Czy to jest pan, czy pani, tak?
No.
Pani.
Pani, tak? Pani.
Mhm.
Dobrze, to jest pani, czyli panów, proszę potrzymać, czyli panów zamykamy, żeby nie było.
Tak.
Czyli panów zamykamy. Tu jest pan, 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 pan, pan i pan.
Tylko skup się teraz.
Tu jest pan.
Pan, pan
Mhm. Dobra.
i pan.
To jest pan?
Mhm.
Tak?
Chyba tak, bo ja tu mam odwrócone, nie? Postacie.
Tak, pan. Dobra. To tak też jest pan?
To też jest pan.
No ja nie wiem, czy to jest pan, no ale dobra.
To jak to są?
No nie można patrzeć.
No to tą postać sobie schowajcie. Jak już pokazaliście widzom, to schowajcie sobie tutaj, niech sobie Lila może patrzeć.
No.
Dobra.
Pan.
No.
Pan.
Okej, no to teraz my też zadajemy takie pytanie. Czy to jest kobieta?
No, powiedz, czy to jest kobieta? Mm-mm.
Tak.
Nie.
Nie.
Mężczyzna?
Mhm.
No to dobra, wszystkie kobiety. Ciach, ciach.
Imię wskazuje na męskie.
No właśnie, to po tych imionach trzeba patrzeć.
O co teraz zapytamy?
To chyba będzie Patryk, to nie wiem, czy to jest dziewczyna.
Czy ma okulary, tak? Na przykład?
Dobra, no to zostały... No. Aha, czekaj, czekaj, bo mamy wszystkie... No dobra, dobra, no.
No to teraz my pytamy.
Tak.
No Nela pyta.
Liluś, uważaj.
No. Czy ma okulary?
Ty ma okulary.
Ale głośno zapytaj.
Głośno.
Ty ma okulary.
Czy ma okulary nasza postać? Ma.
Ma okulary wasza postać. No to zamykamy tę, która nie ma. Tu nie ma.
Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
No. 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 Tu jest, tu są okulary, popatrz. Ma pani takie malutkie. No, tutaj to tutaj. Nie ma, tutaj.
O, jak wam mało zostało.
I tutaj też pani nie ma.
Jak wam mało zostało.
Tak? To nie ma. No, dobra.
Dwa.
No, no.
No i teraz zgadujemy.
Chcecie zgadywać? Dobra.
Które chcesz, tą czy tą podajemy?
To.
Czy to jest Helen?
Nie. O, jesteście blisko.
Dobra, ciach.
Czy ta postać ma czarne włosy?
Ma postać czarne włosy? To są jakie? To nie są czarne, prawda? To
Brązowe.
nie. <laughs> Nie ma czarnych.
Nie ma czarnych. No to wszystkich panów z czarnymi włosami ciach. Dobra, zostań nam. No to my teraz próbujemy zgadnąć. Weź kogoś wybierz. Kogo wybierasz?
On ma czarne włosy, on ma brązowe.
Kogo wybierasz?
Tylko nie mów, bo oni muszą to zgadnąć.
No, jedną postać, którą wybierasz.
Tu.
Ale to jest nasza postać, którą wybierasz, żeby zgadnąć u nich.
To.
To? Dobra. Czy ta postać to Steven?
Nie.
Nie. Dobra. No to cio.
Jesteście blisko.
No to teraz wiem.
No to my mamy, zostało nam ostatnie. Czy to jest Michelle?
Tak, to jest Michelle.
Wygraliśmy, popatrz.
1-1. Tutaj pokazujemy.
Piona.
O, 1-1.
Ciach.
Ciach, ciach, zwycięzcy. Dobra.
Super. A wy macie tak ten? Tak sprawdzę? Patryka macie tam?
Tak, mamy Patryka, no.
No to wszystko dobrze.
No ja chciałam wygrać.
Mamy Patryka, bo imię wskazuje na męskie, nie?
Tak, a wygląda, a zdjęcie jest takie mylące.
To my wygraliśmy.
Babskie takie trochę, no. Ten Patryk, oto o nie możemy, nie wiemy.
My wygraliśmy, no.
Wygląda na kobietę, a Patryk to w sumie męskie imię.
Teraz.
To co, jeszcze raz i koniec ten.
Nie, już wystarczy, już dużo pokazaliśmy.
To znowu będziemy grali dzisiaj.
<laughs>
<laughs> Kto wynosi śmieci, kto idzie z psem.
Uuu. Mama nie lubi takich zawodów.
Wiecie, na studiach się grało na konsoli, a teraz no co zrobisz, nie?
A teraz gramy w takie różne, ale bardzo fajna gra, nie?
Fajne. No to...
Fajna, słuchajcie, mi tam się wydaje, że dla takich czterolatków super, dlatego, bo po pierwsze muszą odróżniać szczegóły, co jest teraz na ich poziomie, na ich etapie. Po drugie, no zadają pytania, więc muszą sformułować w formie pytania to, co chcą powiedzieć, więc to też jest Więc to też jest takie, no jak to się nazywa, ważne.
Nie wyciągaj, przestaję. Proszę Tu masz taką, to sobie
Są i kolory, i imiona. No tych imion one nie są w stanie przeczytać, bo one jeszcze nie czytają, więc to jest jakby taki minus tego wszystkiego, no ale generalnie gra jest fajna.
Nie wyciągaj mnie, nie wyciągaj mnie.
Generalnie gra nam się bardzo podoba i będziemy sobie grać. No i jakość wykonania, no ale zapłaciliśmy za to 25 zł, nie?
No jakość wykonania jest taka. Wykonanie jest tak. No.
Więc wiecie, na spróbowanie może być, no a jak...
To jakoś uczy cierpliwości.
No, to uczucie, no, trudno było te karteczki włożyć, wiecie, one się gną i w ogóle, ale koniec końców pobawić się tym można, a jak zdecydujemy, że faktycznie nam się ta gra bardzo podoba, no to sobie kupimy oryginał po prostu i tyle. Dobra, my się z wami żegnamy, dziękujemy wam za dziś, zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się jutro. Pa, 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 pa.
Pa, pa. Pa, pa.
Dziewczyny są tak zajęte, że ho, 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 pa, pa.
Pa, pa. Najlepsze jest wkładanie, wkładanie i wyciąganie.